Kolejna część 10+1. Tym razem odpowiadać będzie Mariusz Żyłka. Zaczynamy. Wymień wszystkie kluby w swojej przygodzie z piłką.
Zaczynałem karierę w Bielawiance. Później była przygoda w Piskorzowie. Później Owiesno. Później był wyjazd za granicę, to tam grałem w amatorskiej drużynie Polska United. Po powrocie znowu zacząłem przygodę bodajże w Owieśnie. I tutaj... Aha, później była jeszcze druga drużyna Bielawy. Epizod jeszcze w Kondratowicach i z powrotem Bielawa.
Piwo jasne czy ciemne?
Jasne, że jasne.
Jeśli doszłoby do zgrupowania, z kim chciałbyś być w pokoju?
Nie wiem, może Daniel Chęciński i Mati, nie wiem. <laughs>
Z kim najlepiej rozumiesz się na boisku?
Myślę, że z Pawłem Ochotą, Mateuszem Kuriatą jest kilka zawodników.
W którym roku powstał klub?
W 1945 bodajże, albo 6, nie jestem pewien.
Który mecz Bielawianki wspominasz najlepiej i dlaczego?
Bielawianki, ale chodzi o mój mecz, w którym występowałem, tak?
Tak.
A to było dawno dosyć. <laughs> Za trenera bodajże chyba Soczewskiego. Wszedłem jako rezerwowy z ławki rezerwowych i udało się doprowadzić do remisu. Strzeliłem dwie bramki w tym meczu.
Jak nazywa się pies gospodarza klubu?
Nie wiem. Muki. <laughs>
Marka sportowa Nike czy Adidas?
Nike.
Twoim zdaniem najlepszy piłkarz, bramkarz, obrońca, pomocnik, napastnik.
Bramkarz to w tej chwili Neuer. Obrońca będzie, nie wiem, Piqué. Pomocnik myślę, że Iniesta. No i napastnik może Lewandowski.
Jakie masz pasje oprócz piłki nożnej?
Lubię grać <laughs> w gry komputerowe.
<laughs> Okej, zanim przejdziemy na boisko, powiedz, kogo nominujesz w następnej kolejności.
Mateusz Kuriata.
Okej.